Myślę, że przedsiębiorca w Polsce jednoosobowy przez każdy rząd jest zostawiany sam sobie. Rządy się zmieniają, ale polityka w stosunku do polskiego przedsiębiorcy jednoosobowego się nie zmienia. Jest to najbardziej zawsze dociskana grupa, która oczywiście generuje najwięcej P K B, ale ma najwięcej zawsze problemów. Rzeczywistość jest taka, że coraz więcej przedsiębiorców ogłasza upadłość. Dlaczego tak się dzieje? Myślę, że głównym czynnikiem są koszmarne ceny prądu, które wykończyły przemysł i wykończyły całą branżę automotive. W Stanach Zjednoczonych ogłoszenie upadłości, czy to, to, to bankruptcy law, nie ma, nie ma z tym problemu. Trump w swoich spółkach cztery razy ogłaszał upadłość i jak widać jest prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mojego gościa pytam o to, czy restrukturyzacja to smutna polska rzeczywistość, konieczność, czy wręcz obraz i pomysł na zmianę naszego biznesu, a gościem jest mecenas Marcin Ostaszewski, kancelaria, kancelaria Mikulewicz Ostaszewski. Witam Cię, Marcinie, serdecznie.
Dzięki.
Dzisiaj trochę luźniej, restrukturyzacja w Polsce. Smutna rzeczywistość, konieczność, czy może e, dojrzałość przedsiębiorstwa, że to czas na zmiany?
No ja myślę, że przede wszystkim restrukturyzacja to jest szansa dla przedsiębiorców i cieszy mnie to, że przez ostatnie pięć lat zostało odczarowane pojęcie tej restrukturyzacji. Do tej pory wszyscy, mówiąc o restrukturyzacji, myśleli o upadłości. Na szczęście COVID zweryfikował rynek, zmienił przepisy i pozwolił przedsiębiorcom wychodzić na prostą. A w skrócie mówiąc, restrukturyzacja to nic innego jak wyjście z problemu przez, przedsię- przez przedsiębiorcę bez konieczności ogłaszania upadłości. Więc czy to smutna rzeczywistość? Myślę, że przedsiębiorca w Polsce jednoosobowy przez każdy rząd jest zostawiany sam sobie. Rządy się zmieniają, ale polityka w stosunku do polskiego przedsiębiorcy jednoosobowego się nie zmienia. Jest to najbardziej zawsze dociskana grupa, która oczywiście generuje najwięcej P K B, ale ma najwięcej zawsze problemów.
No w końcu to potencjalny hochsztapler, zdaniem niektórych.
<laughs> Prywaciarz, złodziej, cwaniak.
Prywaciarz, cwaniak.
Natomiast mówiąc całkiem serio, no myślę, że ten trend, trend restrukturyzacji jest coraz większy, co mnie generalnie cieszy, ale patrząc nawet na, na statystykę, że otwiera się cztery i pół tysiąca restrukturyzacji rocznie na dwa i pół miliona przedsiębiorców, to i tak jest promil. E, Powinniśmy o tym częściej mówić i cieszy mnie zawsze, cieszy mnie zawsze możliwość wypowiedzi takich telewizji jak wasza, e, która nie boi się prawdy, no bo w mediach mainstreamowych ten temat zawsze jest gdzieś tam zostawiony bokiem. Natomiast czy smutna konieczność? E, Niestety myślimy o tym, że nasze P K B rośnie, jesteśmy tutaj świetnym krajem, który cały czas się rozwija. A rzeczywistość jest taka, że coraz więcej przedsiębiorców ogłasza upadłość. Dlaczego tak się dzieje? Myślę, że głównym czynnikiem są koszmarne ceny prądu, które wykończyły przemysł i wykończyły całą branżę automotive. A powiedzmy sobie szczerze, my jako Polacy byliśmy dużym podwykonawcą branży niemieckiej, automotive, więc problemy niemieckie przekładały się na polskie, plus ogromne ceny energii. Stało się to, że przestaliśmy być ciekawym rynkiem konkurencyjnym, rynkiem pracownika, bo płace minimalne wzrosły i rynkiem taniej produkcji, bo koszty energii zaczęły nas zjadać, więc to jest główny problem polskiego przemysłu, polskiego przedsiębiorcy.
który no, do tej pory jest nierozwiązywalny. Energia atomowa w zawieszeniu, wiatraki nie wiadomo co dalej, każdy mówi o zmianach, a tak naprawdę nic się nie zmieni.
Nie, no wiadomo co dalej, nic, nie, nic dalej z wiatrakami, no to już wiemy, tak?
No i dalej. Tak.
Co się wydarzyło.
Ja sobie zdaję sprawę, że może ta ustawa nie była dobra i może faktycznie te ceny energii by się zmieniły za pięć lat, natomiast nie zmienia to faktu, że polski przedsiębiorca nadal jest wykańczany tymi cenami energii. No i taka, bym powiedział, szara strefa tego, co nie widzi się w mediach, to to, że wielu przedsiębiorców tak naprawdę ogłasza upadłość konsumencką, a to są byli przedsiębiorcy. Mówiąc wprost, jestem przedsiębiorcą, mam dość prowadzenia biznesu, ale nie idę w upadłość gospodarczą drogą, tylko zawieszam, zamykam potem działalność gospodarczą, idę w upadłość konsumencką, która jest tania, szybka i prosta i te, ta statystyka znika z upadłości gospodarczych. I chwalimy się tym, że mamy coraz mniej upadłości gospodarczych. No tak, ale większość z nich poszła po prostu w upadłość konsumencką, a statystyka jest nieubłagana. dwadzieścia tysięcy upadłości konsumenckich rocznie robi duży wynik, mówiąc wprost.
Czy restrukturyzacja, upadłość jest jak opryszczka? Temat tabu, nie mówimy o tym, a potem się boimy, że zarazimy się od tej osoby ewentualnie przy kontakcie i przejdzie na nas. To jest taki drażliwy temat.
Ja myślę, że wstydem to jest nie mówić o problemach. I myślę, że dojrzały przedsiębiorca jest na tyle odpowiedzialny, że powinien sobie powiedzieć, że okej, mam problemy i decyduję się na restrukturyzację, czy nawet najgorsze to upadłość. Nie bałbym się tak mówić o tym i, i zastanawiać nad tym problemem. Im szybciej zdiagnozujemy problem, im szybciej zdecydujemy się na restrukturyzację, tym tak naprawdę uzdrowimy swoje przedsiębiorstwo. Natomiast uważam, że prawo upadłościowe tak naprawdę jest szansą dla przedsiębiorcy, bo jeżeli ktoś już nie jest w stanie prowadzić biznesu, ma zaległości, ma zadłużenia, to taki, taki podmiot powinien być po prostu eliminowany z rynku, z obrotu gospodarczego jako niezdrowy i, przy, i dać szansę zamknięcia tej działalności i pójścia człowiekowi dalej. W Stanach Zjednoczonych ogłoszenie upadłości, czy to, to, to bankruptcy law nie ma, nie ma z tym problemu. Trump w swoich spółkach cztery razy ogłaszał upadłość i jak widać jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc dojrzałe gospodarki, czy niemieckie, czy francuskie, czy amerykańskie, nie boją się tego, że idę, ryzykuję w biznesie, a jak mi nie wyjdzie, to upadnę i będę dalej kontynuował biznes na innych zasadach. Więc myślę, że to jest po prostu dojrzewanie do pewnej odpowiedzialności gospodarczej.
Dostaliście ostatnio nagrodę, a więc wasze wysiłki i praca zostały uhonorowane. Opowiedz więcej i jak można dostać nagrodę za restrukturyzację?
<laughs> Pierwszą nagrodę, która, którą, z której najbardziej się cieszymy, to oczywiście bycie znowu na podium jako kancelaria rankingu Rzeczpospolitej. Ja dostałem indywidualną nagrodę lidera, ale najważniejsza dla nas teraz nagroda w tym roku to była nagroda Teraz Polska i dyplom od prezydenta Andrzeja Dudy. Nasze wysiłki w zakresie restrukturyzacji jakości usług zostały uhonorowane i możemy się chwalić dzisiaj jakością Teraz Polska, że jednak ta restrukturyzacja to nie jest temat tabu i że warto ciężko pracą iść i te nasze, nasze usługi promować, żeby polski przedsiębiorca czuł się bezpieczny w otoczeniu gospodarczym.
Jakbym cię zapytał teraz, Pierwszy w twojej głowie case, który robiliście, skojarzenie, najciekawsze, nie wiem, najprostsze, najbardziej zabawne. Ja nie wiem, czy restrukturyzacja może być zabawna, ale podejrzewam, że, że, że może być wiele ciekawych historii.
Zdarza się dużo ciekawych i śmiesznych rzeczy. Tak.
To, co ci przychodzi na myśl?
Myślę, że moja jedna z pierwszych restrukturyzacji, gabinet stomatologiczny, który też miał problemy w kowidzie. Wiadomo, obostrzenia, zamknięte możliwości świadczenia usług, lockdown. To była restrukturyzacja, którą długo ciągnęliśmy, sanacyjna, ale pani dzięki tej restrukturyzacji powiedzmy z półtora miliona długu wyszła z kapitałem osiemset tysięcy do spłaty rozłożonym na, na, rozłożonym na osiem lat, ale co ważne, dzięki kowidowi, dzięki temu, że weszła w te problemy, a potem wyszła z tych oczywiście problemów, to otworzyła nowe usługi beauty, rozwinęła swój gabinet stomatologiczny i wyszła na plus, więc to nie jest wcale tak, że zawsze te restrukturyzacje to jest najgorsze zło, tylko można poprzez restrukturyzację zobaczyć nowe ścieżki rozwoju biznesu, marketingowego, sprzedażowego i otworzyć się na inne rzeczy. Bo trzeba pamiętać o tym, że my mówimy o restrukturyzacji w pojęciu prawnym, ale tak naprawdę to jest taki zlepek prawno-biznesowy. My wchodząc do przedsiębiorcy patrzymy, co działa źle i co możemy poprawić i przedsiębiorca czasem sobie nie uzmysławia, że można robić coś inaczej, lepiej i wyjść z tych problemów z obronną ręką.
Czy jest e, jakiś taki punkt graniczny już z waszego doświadczenia, w którym mówicie, to jest ten moment, żeby złapać za słuchawkę, wybrać numer telefonu i zadzwonić, powiedzieć, że chyba dochodzimy już do tego momentu, no bo zakładam, że jest pewnie jakaś granica, którą się przekroczy i tam już jest naprawdę bardzo nieciekawie. Jak rozpoznać ten moment?
Dwie takie red flagi, myślę, to jest, jeżeli widzimy, że nam się kończy już cash flow, albo jeżeli nawet wyniki papierowe mamy dochodowe, a w, na rachunkach robi się coraz bardziej pusto. A druga najgorsza rzecz to branie kredytów i spłacanie kredytów kolejnymi zobowiązaniami, czyli branie kredytów czy zobowiązań pozabankowych na kredyty. Jeżeli już dochodzimy do takiej pętli, do takiej spirali zadłużenia, to już tego nie róbmy, to już jest czas jak najbardziej na restrukturyzację i trzeba o tym pomyśleć. No i oczywiście o tym, co często mówimy, co jest w realiach polskiej rzeczywistości trudne, ale jeżeli mamy poduszkę finansową w działalności gospodarczej, jeżeli zaczynamy korzystać z tej poduszki, no to już czas jest najwyższy, żeby myśleć o restrukturyzacji. Ale chyba najgorsze to jest branie kolejnych produktów kredytowych, czy bankowych, czy pozabankowych na spłacanie rat kredytowych. To już wtedy na pewno trzeba myśleć o restrukturyzacji.
Czy takie wmawianie sobie dam radę?
Lepiej tego nie robić. Mieliśmy już różne historie od naprawdę dużych biznesów, które kończyły się różnymi tragediami, bo jeżeli mamy nabachane samochodów w leasingu, skuterów wodnych i wszystkiego i mamy niepotrzebnego sprzętu dużo i przychodzi taki COVID i nagle się okazuje, że kończy nam się możliwość obrotu, a mamy do spłacenia x rat leasingowych, no to, no to trzeba po prostu, już wtedy powinna się palić czerwona jakaś lampka.
No ale to jest taka trochę mania polskiego przedsiębiorcy, potrzebuje kosztów, bo przecież nie będę płacić tyle fiskusowi, to lepiej sobie brać <laughs> ten skuter wodny kolejny, albo może łódkę <laughs> na zegrze.
Już, już wiele, już wiele razy o tym mówiliśmy. Ja myślę, że zacząłbym od takich podstaw i może to się kiedyś w naszej polskiej edukacji zmieni. Dla każdego przedsiębiorcy bym zrobił Excel jako sprawdzenie winien ma i koszty i co jest mi potrzebne, co nie jest potrzebne, a polskiemu każdemu obywatelowi budżet domowy, jak się robi budżet domowy najprostszy, wpisywać ile mam, ile zarabiam, ile wydaję. A żeby to wszystko fajnie funkcjonowało, to cofnąłbym się do czasów szkoły podstawowej czy liceum i zrobił jakiś taki przedmiot przedsiębiorczość, ale naprawdę nie jakieś gadanie głupot, jak to wyglądało za moich czasów, tylko naprawdę z Excelem, żeby to prowadził ktoś i uczył nas przedsiębiorczości, gospodarczości, gospodarności tym, czym, czy, czym potrafię obrotować swoimi finansami. Myślę, że edukacja w Polsce to jest podstawa. Wróciłbym do naprawdę podstaw. Nie zakładam tego, że w krajach zachodnich no, licealiści nie wiedzą, jak korzystać z kart kredytowych, jak zakładać rachunki bankowe. Może karta kredytowa nie jest dobrym przykładem, ale generalnie jak wygląda branża finansowa i z czym to się je.
Ale wiedzą, że pieniądze wychodzą ze ściany.
No właśnie.
E, przykład naszego dzisiejszego pokolenia. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę z trzydziestego czwartego Forum Ekonomicznego w Karpaczu.
Dziękuję ślicznie Państwu.
Moim Państwa gościem był mecenas Marcin Ostaszewski, kancelaria Mikulewicz Ostaszewski, zajmująca się restrukturyzacjami. Marcinie, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Zapraszam Państwa na kolejne bardzo ciekawe rozmowy. Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy. Partnerami kanału są Mikulewicz Ostaszewski Restrukturyzacje. Skontaktuj się, jeśli masz problem z płynnością finansową w firmie. Przeprowadzimy dla Ciebie bezpłatną analizę pod kątem restrukturyzacji. Jesteśmy ekspertami prawa restrukturyzacyjnego i upadłościowego z dziesięcioletnim doświadczeniem na rynku. Pomożemy wyciągnąć Twoją firmę z kłopotów finansowych.